Co się kurwa dzieje? Mnie wszystko napierdala, ja pierdolę, mi się wszystko sypie, kurwa mać.
Ej, co ten skurwysyn znowu tam robi?
No nie, no ja pierdolę, wszystko mi się wysypie. Zaraz to wjebie do tego wiaderka, muszę się podrapać pędzel po ryju. A mój beret, a.
Ej, kurwiście, ale co ty tam robisz?
Kurwa, weź tą amelinową farbą, trzeba to gówno pomalować, tą rynnę, bo kurwa znowu będzie z gówna cała. Nikt nie umyje. Jeb to w pizdu. Dobra, mogę malować. Jedziemy, kurwa, Picasso, przy mnie to chuj i pizda.
Sąsiad, o czym ty pierdolisz? Kurwa, jaki debil.
No, kurwa, postęp pracy jest zajebisty. Ja... O, w pizdu, kurwa.
No jaki pedał. No co ty kurwa robisz? Co ty robisz kurwa z tą rynną, co?
No ja, ja mam tutaj trzydzieści tysięcy tych puszek po końskim gównie, co mogę wymieszać, wesrać normalnie, chuj z tym.
Ale ty jest kurwa amelinem, tego nie pomalujesz gównem.
Mogę malować.
Hmm. Dobra, czekaj. Mam chyba pomysł.
To cała brązowa z kupy, dobrze, że nie śmierdzi. A, a ty, ty czego, chuju?
O, masz, weź sobie to, bo ty kur... Masz, bierz to kurwa, nie pierdol. Ty, ty jesteś ni niski jak Liliput.
No i co, kurwa, mam ci tu zatańczyć?
Taki Liliput jesteś.
No, zamknij mordę, kurwa. No i...
O, ja pierdolę, nawet nie potrafisz ustać na stołku, kto cię kurwa zrobił, chyba cię zapłodniony przez in vitro.
Kur, kurwa, chyba se jaja ze mnie robisz, co? No i, i co, co to za kwiatki, kurwa? Wygląda jak podpaska.
Masz kurwa te talerze.
No i co, kurwa, mam ci z nich jeść?
Patrz, patrz, widzisz, widzisz. Widzisz, ty to kurwa w ogóle nie potrafisz myśleć, ja muszę za ciebie.
No, no dobra, bo ci wsadzę, kurwa, te wiaderko na głowę i teraz muszę kolejną farbę zużyć na to gówno. Jeb z tym.
Dobra, wchodź i maluj to, bo chłopie, nie mam całego dnia.
Dobra, y, ma malujemy.
The fuck. No ja jebie.
Kurwa!
Kurwa, czekaj. Myślę, myślę. Mm. Hmm, czekaj, czekaj, co by tu zrobić?
Sąsiad, te twoje popierdolone pomysły, za te popierdolone pomysły to ci zęby wybije.
Kurwa, zostaw to. Ja to sam wyjebię. Wchodź na to.
No i, i, i co, kurwa, ja mam tutaj breakdance jakiś?
Kurwa, jak w cyrku. Jak w cyrku, patrz. Maluj, widzisz, idzie.
Ja pierdolę. No, możesz być z siebie dumny.
No weź tu, co ty kurwa robisz?
Kurwa!
Jakiś pies pojebany?
Ci kurwa kopnę w dupę tak, że ci gówno zęby wybije, to się nauczysz.
Masz. Siedź. No, i patrz teraz, widzisz, teraz wejdziesz.
Kurwa, tymi cegłówkami to się w ryj wali. A nie, będzie stał na tym gównie.
Maluj.
No i chuj, i, i co? I wyżej nie da się. Weź mi przynieś drabinę jak człowiek, kurwa, nie.
Czekaj, ja mam coś lepszego.
No chuj, przynieśmy tu trzydzieści tysięcy tych pierdolonych, kurwa, cegłówek.
No, dobrze jest.
No, no to, no to, to może schyl się mi do pały, do miecza i żebym wlazł jakoś na to, no nie?
Wbijaj. No. No tutaj chodź.
No nie, kurwa, mnie łeb swędzi.
No.
No to właśnie.
No, ja teraz wejdę i pomaluję. Dawaj to gówno.
Masz.
No i... i... Kur... No jak ty mi to podajesz?
Kurwa, kolejny...
Weź kurwa. Człowieku.
Kolejny kwiatek na tym ci pierdolę sąsiad, będziesz kurwa mi tu odpierdala jakieś z wody.
Dobra, cicho, idzie, idzie. Maluję, maluję.
No, jest dobrze, chodź. Dawaj mi po więcej.
Do, do, dobra, ja tu podkładam. Weź, podnieś się. Dobrze, jeszcze, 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 je, a, jeszcze, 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 kurwa, fuj.
Yeah. Like a boss. Ej, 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 człowieku.
No to sobie popraw to, a co?
Jak... Co?
Ja pierdolę, kol-, no nie, no kolejna, kolejne gówno.
Weź mi to rzuć, weź mi to rzuć. Rzuć mi to.
A żebyś spierdolił z tego i sobie kręgosłup połamał, jak twoja matka, kurwa, sparaliżowana na wózku.
No. Odwal się od mojej matki. Oj kurwa!
Ja pierdolę. No jak to teraz wygląda? Jakby jakieś stado murzynów obciepało mi to gównem. Dumny jesteś?
A, to, to, to nie, to nie jest tak źle, mogło być gorzej.
Zaraz ci przypierdolę tą cegłówką, kurwa.
Dawaj jeszcze raz.
A czekaj, mam pomysł. Patrz.
A, kurwa.
Pójdę do siebie, przyniosę, kurwa, jakieś gówno. O.
Kurwa, schody do Mordoru.
To, to, to jest ten stołek z komputera, co tam sobie walę i sobie obkręcam to. Patrz, kurwa.
A to ja już wolę tego nie dotykać.
Patrz, tutaj idzie. No, na brązowo. A to teraz, no, pokręcić trochę w... O, kurwa mać.
Oj, gdzie? Jezu. Dobra, patrz, ja tu leję ci podam, bo ty jesteś noga.
Noga, kurwa, a ty ręka.
Patrz.
No i... O, o, jak ładnie teraz idzie. O, no i co, co mi z tym wibratorem, kurwa?
Bierz to!
Weź mnie nie kręć, bo się pożygą, kurwa. Posrało cię.
Żebyś się nie pożigał.
Ja, ja, dobra, cicho. No, kręć. Uuu. No, kolejny. A, tak, tu ładnie, kurwa. Jeszcze.
No widzisz, ja tak potrafię kręcić.
No i ciśniemy, i ciśniemy, no.
Jeszcze raz. Yeah! No człowieku, jak ty się kręcisz? Weź, żyjesz? E, e, nie zdychaj mi, bo nie będę miał z kim fapać.
Jak wstanę, to ci złamię kark. No i rozjebałeś mi stołek. Na czym ja teraz będę siedział?
To ty rozjebałeś stołek.
Tyś mi rozjebał, kurwa, odkupiłeś mi to trzy pięćdziesiąt kosztował w Biedronce.
Ty rozjebałeś stołek, czekaj, hmm, pomyślmy. Hmm.
Tak myślisz, kurwa, w twojej rodzinie to jest nienormalne.
Czekaj, czekaj. Wiem, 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 zamknij mordę ja. Patrz, patrz, patrz. Ja to muszę jak zwykle za dwóch myśleć.
No kurwa, w tym twoim bajzlu tutaj na pewno coś znajdziesz.
Hmm, czekaj. To o, patrz. Widzisz?
No i co, i co, ja ci mam mięso zmielić, albo kutasa w tym?
Patrz. Ty kopie jesteś głupi, ty weź patrz, co ja zrobię. Widzisz jak ładnie?
Dobra, to ja tu wiertarką z Castoramy pierdolę.
No. Widzisz? Co dwie głowy to nie jedna.
Jebciu dup. No jak zwykle MacGyver przy nas wymięka. Dobra, sąsiad, ja idę po jakieś gówno znowu.
Chyba przy mnie. Ty gówno robiłeś.
To kolejna farba. Amelinu, kurwa, sto procent.
Dawaj to.
Gówno warte. Jedziemy z koksem. Jeb tym w hasiok. Potem mi wyjebiesz te śmieci.
Dobra. Chodź.
Dobra.
No dawaj.
No czekaj, no. O, wpis wziąłeś? Tak to się robi, szmaciolu. No, kręć. Dzięki, no. Ja tu, kurwa, jeszcze kawałeczek dosłownie. Jeszcze. No.
No jest tutaj ładnie i kurwa w pizdu cała rynna jest zajebiście zrobiona. Dobra, sąsiad, zdejmij mnie.
Dobra.
Sztama, kurwa. O ja, o nie, o.
Chodź. Oj, kurwa.
Kurwa mać, ja, o, o, pff.
Nie. Kurw, co ty żeś...
Ja pierdolę, wyglądasz jak twoja babcia.
Jezu, z kim ja pracuję? Nie mam babci.
No kurwa, cały z gówna. Patrz, jaki pasek mam. Wygląda jak pół murzyna.
Wyglądasz, jakby cię kurwa ktoś potrącił na pasach.
Jak pół dupy z zakrzaka.